Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Dzisiaj zabiorę Państwa do takiej pięknej, błękitnej cerkiewki na końcu świata. Dokładnie na końcu świata. Dlaczego? Dlatego, że gdy jedziecie Państwo do Siemiatycz, tutaj jadąc z Białegostoku, to mijacie ją po lewej stronie, tak zostawiając, że nie widzicie. Jeśli jedziecie Państwo do Czeremchy czy do Orli, z kolei po prawej stronie ją zostawicie. Jeżeli jedziecie Państwo z południa do Bielska Podlaskiego, to jakąkolwiek główną drogą nie pojedziecie, to, to też ominiecie tą cerkiewkę. Ale i ona też jest troszkę tak ułożona, położona, że nie jest wśród zabudowań, jak to najczęściej się zdarza, tylko zielona ściana lasu, a przed nią właśnie ta piękna, błękitna cerkiewka, dookoła właściwie otoczona polami. Niesamowity widok. Gdzie to jest? Podbiele. Tak, taka <laughs> miejscowość niedaleko Bielska Podlaskiego, do której no można z tej głównej trasy zboczyć i pojechać samochodem, ale może lepiej rowerem, bo piękne dookoła takie drogi polne, czasami asfaltowe, czasami szutrowe, przepięknie się jedzie, a można pójść piechotą, bo też niedaleko. No i dojeżdżając, dochodząc, <laughs> czy w jakikolwiek inny sposób docierając tam, nagle wyłoni się przed państwem przepiękna, błękitna cerkiew z złotymi kopułami, które jeśli jest dzień słoneczny, przepięknie lśnią. I warto tam zajechać, warto zobaczyć tą cerkiew i warto poznać jej historię. Sama cerkiew wybudowana w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym. Ale to nie początek cerkwi w tym miejscu, obecna pod wezwaniem proroka Eliasza. Ale mamy zapiski historyczne, że już w szesnastym wieku tam cerkiew istniała. Hm, istniała. W tych zapiskach mamy, że właśnie spłonęła. Czyli nawet wcześniej niż w szesnastym wieku prawosławni w tym miejscu już byli. Tamta świątynia była pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego i została odbudowana. Została odbudowana i funkcjonowała jeszcze przez właściwie setki lat, bo informacje o tej cerkwi mamy jeszcze nawet na początku dwudziestego wieku. Dzisiaj z tamtej cerkwi tylko zostały takie niewielkie ruiny. Jak będziecie Państwo dojeżdżać do tej pięknej, błękitnej cerkiewki, tam zobaczycie Państwo wymurowane fragmenty ścian, troszeczkę sklepienia. To jest grobowiec, który został z tej pierwotnej cerkwi. Warto wejść też do środka, do świątyni. Zobaczycie Państwo całą masę pięknych, starych ikon, przepiękny ikonostas z cudownymi carskimi wrotami. I też zwróciłbym uwagę na taką Dużą, charakterystyczną ikonę świętego Mikołaja. Tą postać zawsze Państwo poznacie. Po ubiorze w cerkwiach prawosławnych on zawsze na głowie ma taką zdobną czapkę, z-, którą nazywamy mitrą, i dwa pasy na ramionach z krzyżami. To święty Mikołaj, obecnie którego relikwie są w Bari. Drugą ikoną, na którą warto zwrócić uwagę, to ikona proroka Eliasza, patrona tej cerkwi, umieszczonej w takim miejscu, że zawsze ją zobaczycie, ale z drugiej strony jej pięknem się zachwycicie. Patrząc w historię obiektu, warto zwrócić na jedną rzecz uwagę. Mnie ona zaskakuje, ale też pokazuje, jak genialni ludzie tam, w tamtym miejscu kiedyś mieszkali. Bo jeśli popatrzymy na datę świadczącą o wmurowaniu kamienia węgielnego, to był dwudziestego kwiecień tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, czyli zostały do tego momentu wykonane fundamenty, kamienne fundamenty, na której za chwilę miała stanąć świątynia. I jakież moje zdziwienie było, że jak szybko oni kiedyś budowali. pierwszego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku świątynia została wyświęcona. Tak tutaj się mówi o cerkwiach prawosławnych, czyli miała wszystko, co jest potrzebne do odprowadzenia nabożeństwa. W stu procentach była wykonana, okna, ściany, drzwi, podłogi. Miała też ołtarz, miała też ikonostas. Może nie z wszystkimi ikonami, ale na pewno z tymi podstawowymi, czyli w pół roku kiedyś można było wybudować świątynię. No niestety, dzisiaj przez pół roku to nawet ciężko dostać pozwolenie na budowę. Myślę, że zachęciłem Państwa do odwiedzenia tego obiektu, tej urokliwej, pięknej, błękitnej cerkwi na końcu świata, w Podbielu.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.